Siemanko, z tej strony znowu Patryk, kolejny odcinek na moim kanale. W dzisiejszym odcinku niestety nie będzie zbyt fajnie, bo nasza ukochana gra Tasty Planet Forever niestety popsułem coś. Popsułem coś, a chodzi mi o to, że no, nie mogę sterować. Sama skacze mi ta ośmiornica. A nie mogę sterować. Jak ruszam telefonem, to się da tak sterować. Nie mam pojęcia, co popsułem. Coś pomajstrowałem w ustawieniach. Dźwięki to nieważne. W kontrolsach. Tutaj jest tak zrobione. Tutaj jest tak, tutaj jest tak. Jeśli ktoś wie, co źle zrobiłem. O nie. Jeśli ktoś wie, co źle zrobiłem, to niech napisze w komentarzu i powie, jak mogę to naprawić, bo no po prostu popsułem grę. Możemy sobie obejrzeć, kto zrobił tą grę. Jak chcecie, to sobie czytajcie. Jak nie, to nie. Nie wiem, co więcej mówić, po prostu. Po prostu popsułem grę. Nie mogę nic zrobić. Jeśli no mogę robić, ale nie będę mógł normalnie grać. Więc po prostu jeśli wiecie coś o tym, napiszcie w komentarzu. Jeśli wiecie, jak mogę to naprawić, coś zrobić. Próbowałem, odinstalowałem, zainstalowałem i to samo było. Odinstalowałem, wyłączyłem telefon, wyłączyłem telefon, zainstalowałem i cały czas tak samo było. I nie mam pojęcia, co mam zrobić. Jeśli wiecie, to po prostu napiszcie w komentarzu. A ja będę się z wami żegnać, więc po prostu do widzenia.